Dzięki wsparciu finansowemu Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Radomiu zakupi nową ładowarkę teleskopową z przyczepą. Strażacy zostaną również wyposażeni w plecaki ratownika medycznego.
Podpisaliśmy dzisiaj umowę na specjalistyczną sprzęt teleskopowy, szczególnie pożyteczny przy działaniach związanych z gaszeniem dużych obiektów budowlanych typu hale, konstrukcje metalowe, żelbetowe, gdzie zachodzi potrzeba rozbierania konstrukcji w trakcie działań ratowniczo-gaśniczych. Nie bez znaczenia pozostają również dla nas plecaki ratownicze, które są na co dzień wykorzystywane razem z torbami ratowniczymi przy akcjach ratownictwa technicznego, przy wypadkach, przy katastrofach kolejowych i w transporcie na lądzie.
Strażacy z Radomia otrzymają 4 takie plecaki, natomiast do komend powiatowych w subregionie radomskim trafi 6 takich zestawów.
Szanowni Państwo, Państwowa Straż Pożarna jest dobrze wyposażoną służbą i radzi sobie w każdej sytuacji, co nie znaczy, że nie można jej jeszcze bardziej modernizować, dokupować bardziej specjalistycznego sprzętu, czy takiego, który nie jest jak gdyby niezbędny, natomiast on zdecydowanie poprawia warunki prowadzenia działań ratowniczo-gaśniczych, więc każdy taki zastrzyk pieniędzy, każde dofinansowanie do tego typu sprzętu powoduje, że ratownikom pracuje się łatwiej, bezpieczniej, a tym samym te działania są bardziej skuteczne.
Wicemarszałek województwa mazowieckiego zapowiedział dalsze wsparcie, które miałoby objąć nie tylko strażaków.
Myślę, że tak. Myślę, że to jest stały trend, który się utrzyma. Pewnie w przyszłym roku już będziemy też myśleć o tym, żeby jakieś pieniądze zarówno dla Policji Mazowieckiej, jak i Państwowej Straży Pożarnej zabezpieczyć.
Całkowity koszt dofinansowania dla strażaków wynosi ponad 2 miliony złotych.